Byłam jak ten przysłowiowy osioł w żłobu. Nie mogłam się na nic zdecydować. Kupowałam, kupowałam, czytałam książki i e-booki. Chodziłam na kursy, słuchałam konferencji online, studiowałam różnego rodzaju poradniki. Nauczyłam się paru rzeczy, zdobyłam nowe umiejętności. Ale wdrażanie częściej było porażką niż oczekiwanym sukcesem. Stworzyłam chaos i uzyskiwałam minimalne rezultaty. Kiedy już byłam gotowa na zmiany, pojawił się Paweł Danielewski. Znalazłam go w internecie. Zrozumiałam, jak mam zrobić porządek z bałaganem, który stworzyłam. Zrozumiałam wreszcie popełniane błędy i pojęłam, jak je mogę naprawić. Wymagało to sporo pracy, zanim nauczyłam się i zaczęłam stosować rady Pawła. Teraz ustalam, co chcę zrealizować i kiedy chcę to osiągnąć, jakie działania podejmuję, żeby to zrealizować. Porządkuję i rozwijam swoją wiedzę o narzędziach, które Paweł udostępnia i które znam jeszcze z innych miejsc internetu. Konsekwentnie i skutecznie wdrażam, krok po kroku, za każdym krokiem coraz łatwiej i coraz dokładniej. I czego uczę się naprawdę z dużym wysiłkiem, to badanie rezultatów i poprawianie swoich działań, biorąc pod uwagę, jakie rezultaty osiągam. To są trudne kroki, ale warto je wykonać. Teraz już wiem, że jest czas na sukces. Dawniej dłubałam w H T M L-u strony przechwytujące, choć go ledwie rozumiałam. Zachowywałam się jak mój ojciec, który śruby wkręcał śrubokrętem. Nie znał elektrycznej wkrętarki. Paweł pomaga mi zamieniać te ręczne narzędzia, które do tej pory stosowałam, na elektryczne. Jego wskazówki, instrukcje i narzędzia są jak drabina, po której wchodzę na kolejne szczeble. Staję się ekspertem, który potrafi już pomagać innym na zasadzie wzajemnej wymiany wartości. Ekspert Intensive Warto mieć, warto z niego korzystać. Warto w ten sposób zarabiać w internecie. Wszystko, czego potrzebujesz, masz w jednym miejscu. Dziękuję Ci, Pawle, za to, że jesteś i dziękuję Ci za Ekspert Intensive. Basia.